Ktoś tam was zabiera, uwaga, do tego gabinetu, każe zdjąć majtki, spodnie i pokazać. Jeśli mam być szczery, to takiego filmu w ogóle miało nie być. Jednak skala pytań, jakie do mnie dotarły od moich znajomych gdzieś tam z młodszych roczników, jest naprawdę ogromna. I często te osoby zadawały bardzo irracjonalne pytania, no naprawdę nawet sobie nie pomyślałem, że o coś takiego można zapytać. W związku z czym dzisiaj przyjrzymy się komisji wojskowej, jak to wygląda, czy jest się czego bać, czy może jednak jest to coś przyjemnego. I przede wszystkim odpowiemy sobie na najważniejsze pytanie zadane w tytule, czy sprawdzają siusiaki. Także witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się po prostu Michał. Wszystko muszę zawsze muszę coś zjeść. Ja nazywam się po prostu Michał. I witam Was bardzo serdecznie w odcinku dotyczącym Komisji Wojskowej. I myślę, że nie ma co tutaj za bardzo przedłużać, od razu zacznijmy sobie od początku. A mianowicie, czy Komisja Wojskowa jest taka przyjemna, czy nie jest przyjemna? No moim zdaniem jest to zdecydowanie nie najprzyjemniejsze uczucie w życiu i najprzyjemniejsze wydarzenie w życiu. Właściwie to nie ma w tym nic przyjemnego, natomiast jest to na pewno coś ciekawego. Więc zacznijmy sobie po prostu od tego, jak to wszystko wyglądało w moim przypadku. Oczywiście tak jak u każdego, skończyłem 18 rok życia w lipcu 2 lata temu, jednak komisja wojskowa zawsze odbywa się na początku tutaj roku, mniej więcej w przełomie styczeń, luty, marzec i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym dopiero w następnym roku, w styczniu, dostałem od prezydenta, w moim przypadku mojego miasta, czyli Kielc, list. No i ten list po prostu ogłosił mi, że muszę się stawić na komisję wojskową tego dnia, tam i przynieść takie rzeczy. Teraz bardzo ważna i istotna informacja, co musimy mieć na takiej komisji wojskowej. No to przede wszystkim musimy mieć siebie, musimy sami przyjść o wyznaczonym terminie. Musimy mieć również, uwaga, dowód osobisty i jakieś wyniki badań, gdybyśmy byli na coś chorzy, typu, nie wiem, astma i tak dalej. To jest tak naprawdę najistotniejsze. No i jeszcze, uwaga, bardzo istotna rzecz, musimy mieć też nasze specjalne zdjęcie, ponieważ otrzymamy taką książeczkę wojskową, o tym będzie za chwilę, no i musimy po prostu iść do fotografa i zrobić sobie to zdjęcie. Ja tego nie zrozumiałem, w tym liście było to troszeczkę niezrozumiale napisane, w związku z czym ja poszedłem bez tego zdjęcia i musiałem szybko, szybko wychodzić z tego budynku, gdzie była ta komisja, iść do najbliższego fotografa, zrobić sobie zdjęcie. Zajęło mi to co prawda 15 minut, tylko 15 minut, więc załatwiłem to bardzo szybko, natomiast no nerwów Stresu, jaki się przez to najadłem, no to naprawdę było tego sporo. Skoro już dotarłem do tego dnia komisji, no to już Wam opowiadam, jak to wygląda. Wchodzę do tego budynku, gdzie jest komisja wojskowa, no i mamy taką poczekalnię. Przede wszystkim to, co nas czeka najpierw, to musimy podać różnego rodzaju swoje dane osobowe. Jest tam taki pokoik, kilka osób na przykład przyjmuje i spisuje po prostu dane. Kto jest twoim ojcem, czy masz prawo jazdy i takie tam bardzo podstawowe rzeczy. I w ten sposób jest już pierwsza rzecz zrobiona, czyli wypełniają nam książeczkę wojskową. Do tego było potrzebne nasze zdjęcie, mamy już naszą książeczkę wojskową, no i teraz przyszedł etap, czas na to, aby sprawdzić nas pod względem fizycznym. W związku z czym kierujemy się w stronę jakiegoś tam miejsca wyznaczonego do badań. No i uwaga, żebyście sobie teraz nie pomyśleli, bo jest naprawdę bardzo dużo plotek odnośnie tej rzeczy, że ktoś tam was zabiera, uwaga, do tego gabinetu, każe zdjąć majtki, spodnie i pokazać swoje co nieco. No nie do końca tak to działa, ponieważ jakby zastanawiam się nad sensem tej plotki z uwagi na to, że jakby jakie to ma znaczenie w przypadku warunków fizycznych, jakiego my mamy, no właśnie. W związku z czym zupełnie tutaj muszę to zanegować, nie ma takich badań, które by nam tam sprawdzały te miejsca. Natomiast mamy różnego rodzaju inne badania, przede wszystkim waga, wzrost, takie bardzo podstawowe, wzrok, to standardowe czytanie jakichś tam literek na tablicy. Co jeszcze mamy? Mamy pomiar ciśnienia. Jeśli mamy wadę okularów, to ona jest oczywiście zapisywana, wadę wzroku oczywiście, nie okularów. No i tak naprawdę to są bardzo takie podstawowe badania. Nic takiego tak naprawdę szczególnego. Tak naprawdę po prostu sprawdzają nasze warunki fizyczne i jako ciekawostkę powiem, że tutaj bardzo patrzą na stopy, ponieważ nie można mieć płaskostopia i wtedy dostaje się nieco gorszą kategorię wojskową, bo gdzieś tam ktoś ponoć obliczył w jakiś sposób, że jak ktoś ma płaskostopie, to taki żołnierz jest mniej wydajny, może mniej biegać i tak dalej, i tak dalej. I tak to wyglądało. Mamy już za sobą dwa etapy, czyli właśnie wypełnianie tej książeczki, takie badania i potem ja w moim przypadku trafiłem jeszcze do lekarza, bo tamto to była po prostu pielęgniarka, która badała nas w ten sposób, który już Wam powiedziałem, natomiast pojawił się jeszcze lekarz. Lekarz kazał się rozebrać, zbadał jeszcze, jak się oddycha i tak naprawdę to była taka króciutka rozmowa o tym, czy mam jakieś problemy ze zdrowiem i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę jest to wszystko. No i ten lekarz już w moim przypadku i tak pewnie będzie też w Waszym przypadku, wystawia Wam kategorię. No i kategorii jest kilka, tutaj macie dokładny spis. Uwaga, uwaga.
No i tak naprawdę tyle. Na koniec idziecie jeszcze do żołnierza, do tego, kto tym zarządza. Jest tam również gabinecik, wchodzicie pojedynczo, on wam właśnie ogłasza, iż dostaliście taką kategorię, macie jakiś tam czas na odwołanie się od tej kategorii. Nie wiem, po co się odwoływać, ale macie taki czas, możecie się odwołać, że chcecie gorszą albo lepszą i w ogóle. On wam daje kwit, że macie taką kategorię. Niestety nie pokażę wam tego kwitu, bo go zgubiłem. Natomiast mam cały czas swoją książeczkę. Tak wygląda ta książeczka, nie jest to nic szczególnie ciekawego. Powinniśmy ją trzymać w miarę bezpiecznym miejscu, żeby po prostu nam się nie zgubiła, ale oby nam się nie przydała. No i to by było tak naprawdę na tyle. Jak widzicie, komisja wojskowa wcale nie jest taka straszna, jakby się mogło wydawać, natomiast na pewno nie jest to coś super, szczególnie jak się dostaje tą najlepszą kategorię A, tak jak w moim przypadku, i ma się świadomość, że w przypadku następnej wojny światowej, no to bylibyśmy tak trochę mięsem armatnim. Natomiast, no tak jak mówię, komisja wojskowa jest ciekawa, ale ma jedną główną wadę, a mianowicie tak jak wszystko, co jest instytucją, co jest działaniem rządowym, państwowym, działa bardzo powoli. Czyli my musimy się przygotować na to, że wchodzimy tam o 10 i wychodzimy za 3-4 godziny, bo A będą kolejki, B ludzie będą tak naprawdę bardzo powoli nas tutaj badali, sprawdzali, bo są też zmęczeni, przepracowani i tak naprawdę wszystko to się dłuży jak najdalej tylko można. Dlatego to, co najbardziej bym radził, oprócz zabrania tych wszystkich rzeczy, o których powiedziałem na początku filmiku, to radziłbym jeszcze uzbroić się w mega dużo cierpliwości i spokoju, ponieważ to jest taka najważniejsza rzecz, no bo po prostu nie wytrzymacie, będziecie tam siedzieć 4 godziny, dajcie sobie troszeczkę luzu, bo no tak jak mówię, ostrzegam Was już wcześniej, że to będzie trwało naprawdę długo. Jeszcze jedna rzecz, która myślę, że Was zainteresuje. Co gdybyście nie poszli na tą komisję wojskową, bo Wam się nie chciało, to jest pierwsza opcja, bo zachorowaliście, to jest druga. No to w przypadku tej drugiej opcji nie ma nic straconego, generalnie przynosicie od lekarza zwolnienie i idziecie w innym terminie. W przypadku tej pierwszej opcji, no to już nie jest za ciekawie, ponieważ albo grozi Wam kara grzywny, albo doprowadzenie na tą komisję przez policję, albo też jeżeli dalej będziecie tego w jakiś sposób unikać, nie wiem, w jaki sposób można uniknąć policji, chyba po prostu trzeba uciec z domu, natomiast wtedy grozi Wam prokuratura i uwaga, aż do 2 lat pozbawienia wolności, w związku z czym wydaje mi się, że jednak lepiej stracić te 4 godziny na komisji wojskowej niż 2 lata pozbawienia wolności. Jako ciekawostkę powiem Wam jeszcze co nieco o tatuażach, ponieważ przez bardzo długi okres czasu w wojsku, nie na komisji wojskowej, a na normalnym wojsku, Było coś takiego, iż kiedy ktoś miał tatuaż poza gdzieś tutaj mundur, wyłaniający się poza mundur, no to niestety nie mógł być przyjęty do wojska. Na komisji wojskowej coś takiego nie obowiązuje, w związku z czym nawet jak przyjdziecie z całą twarzą uwaloną w tatuażach, no to i tak dostaniecie kategorię, nie będziecie odrzuceni. Także jeśli ktoś wpadłby na pomysł, żeby sobie tutaj zatatuować całą twarz, no to nic wam to nie da i tak dostaniecie jakąś kategorię. No i okej, to by było na tyle w tym króciutkim filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i w sumie tak naprawdę widzimy się już niedługo i naprawdę nagram niedługo nowy film, bo szykuję coś superanckiego, superowego, mój własny projekt. W związku z czym obiecuję, widzimy się niedługo. Trzymajcie się ciepło. Cześć!